Nie wiem, co się dzieje pod kaskami tych dwóch żużlowców w głowie Bartka Zmarzlika i Brady'ego Kurtza. Ktoś mówił przed tym turniejem, że to jest jak turniej jednodniowy. Ostatni rozegrany tutaj w dziewięćdziesiątym czwartym roku, gdzie Rickardsson odebrał w dodatkowym biegu tytuł Hansowi Nielsenowi. Można tak powiedzieć, jeden bieg decyduje o tym, czy Bartek będzie szósty raz mistrzem świata, czy Kurtz po raz pierwszy jako debiutant. Ktoś mówi, gdzie ty, chłopie, byłeś? Masz dwadzieścia dziewięć lat, debiutowałeś w dwa tysiące szesnastym roku w Grand Prix. Gdzie ty, gdzie ty zniknąłeś? Natomiast się pojawia, wchodzi z otwartymi drzwiami, ma szansę na tytuł. No i tak naprawdę też ktoś zwraca uwagę, że to nie jest wcale taki wiek, w którym Kurtz nie może za chwilę dominować, bo przecież w wieku trzydziestu dwóch lat dopiero swój pierwszy tytuł zdobył Rzeźnika.
Tak, no bardzo ciekawe. Od wielu lat nie mieliśmy tak zaciętej rywalizacji.
A ty tak na luzie mówisz?
No, taką rolę mam trenera. <laughs>
A mnie nie musisz uspokajać, bo tu się naprawdę...
Tak. Ale powracając, no moim zdaniem Bartek będzie pilnował tylko po prostu, żeby e, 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 Australijczyka po prostu, żeby nie uciekł mu za bardzo. To jest bardzo ważna rzecz. E, Bartek, jestem ciekawy, jak no będzie decydował głównie start i rozegranie pierwszego łuku. E, zobaczymy, czy w białym, w żółtym kasku zawodnicy nie przeszkadzają.
Kurtz Zmarzlik, Kurtz Zmarzlik, Paweł Słupski zwolnił, Kurtz wygrywa start, Zmarzlik ma dobry dojazd, idzie na zewnętrzną, Kurtz się odsuwa, zamyka Bartka, Bartek się przedziera, Bartek się wciska, Kurtz wyjeżdża, Bartek drugi, Kurtz może to wygrać, ale Bartek będzie mistrzem świata, musi tak jechać dalej, nie może się dać wyprzedzić, musi gonić Kurtza. Myślę, że Michael Jepsen Jensen nie zrezygnuje, ale Bartek też nie zrezygnuje, Bartek cały czas jedzie, trochę go postawiło, zbliżył się Jepsen Jensen, ale już to wszystko uspokoił, wjechał w krawężnik, jedzie ścieżką Kurtza, Kurtz jedzie po piąty wygrany turniej, a my tu skaczemy, bo zaraz Bartek Zmarzlik będzie po raz szósty mistrzem świata. Jeszcze półtorej okrążenia, za chwilę będzie trzysta dziesięć metrów do końca tego biegu. Kurtz niech jedzie, Kurtz się ogląda, Kurtz będzie wicemistrzem jak kiedyś Patryk Dudek, ale Bartek Zmarzlik stanie koło legendarnego Maugera, już nieżyjącego, i za chwilę też wielki Tony Rickardsson wręczy mu ten puchar. Bartek Zmarzlik! Kapitalnie! Mamy, mamy szósty tytuł mistrza świata! Wreszcie! Wreszcie wystrzeliłeś, wreszcie!
Jest, jest, jest!
Wreszcie to mamy! To się dzieje na naszych oczach. Pięknie sobie gratulują. Brady Kurtz wygrał. Tak to miało być. Mógł Kurtz wygrać, ale Bartek dopiął swego. Ten start był prawie równy, ale wiedział, co robi. Wyszedł na zewnętrzną, tam było ciasno, ale nie było możliwości, żeby się nie rozepchnął przez pozostałą dwójkę, przez Dana Bewley'ego, którego już chyba zeszło powietrze. I także Michaela Jepsena Jensena. Bartek Zmarzlik, szósty raz mistrzem świata, jak Ivan Mauger, jak Tony Rickardsson.
Brawo, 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 brawo. No, Bernie Kurtz Robi historię, bo wygrywa e, po raz piąty Grand Prix z rzędu, ale to jest nieważne dla nas. Najważniejsze jest to, że Bartek Zmarzlik zostaje sześciokrotnym mistrzem świata przez ostatnie siedem lat, więc to jest coś niesamowitego.
Jak czytałem dzisiaj wypowiedzi różnych byłych mistrzów świata, Gary'ego Havelocka, Bruce'a Penhalla, e, czy też e, Grega Hancocka, Tony'ego Rickardssona, wszyscy mówili, Bartek jest e, lepszy, Bartek